Wiesz, w jaki sposób najłatwiej wkurzyć pośrednika?
No.
Powiedzieć mu, że bierze kasę za otwarcie drzwi i wypicie kawy. <laughs>
<laughs> I jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz na rynku wtórnym. Od trzydziestego pierwszego sierpnia nie będzie podatku P C C.
Mhm.
To mieszkanie w lutym było kupowane za osiem i pół tysiąca złotych za metr.
Mhm.
Klient będzie w przyszłym roku dopiero właścicielem tego mieszkania, a dzisiaj cena tego metra jest jedenaście i pół tysiąca.
Tak, dokładnie.
Czyli jakieś sto osiemdziesiąt tysięcy na tym metrażu jest już do przodu.
Co ciekawe, jak na przykład kupujesz nowy samochód z salonu, nie? Wyjeżdżasz, to od razu tam tracisz dwadzieścia procent za to, że wyjechałeś i za to, co mówiłeś, że klient poczuł tą nowość, że to jest jego pierwszy samochód.
Mhm.
W mieszkaniach jest na odwrót, zauważyłem, <laughs> że, że...
W ostatnim czasie. Rynek wtórny dzisiaj to jest rynek wtórny, który już trochę inaczej wygląda niż kiedyś. Kiedyś kupowało się okazyjne perełki z rynku wtórnego dużo taniej, jak ktoś był w ciężkiej sytuacji.
Mhm. I teraz jest wstęp, intro, wow, wow, wow. Cześć, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale o nieruchomościach i biznesie na naszym kanale Flat for Flip. U nas standardowo bez zmian, Darek i ja. I dzisiaj będziemy rozmawiać o czym?
Dzisiaj rozmawiamy o tym, czy lepiej kupować nieruchomość na rynku pierwotnym, czy na wtórnym i czy dalej nieruchomości na rynku pierwotnym będą rosły. Pamiętajcie ważną rzecz. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału, będzie nam to pomagać w jego rozwoju. Dajcie też like albo komentarz, co Was interesuje, co Wam się w tym materiale też podobało.
Dokładnie, a jeżeli macie pomysły na kolejne materiały i chcielibyście, żebyśmy poruszyli jakiś temat, zostawcie komentarz, a my rozważymy, czy nagrać na ten temat odcinek.
Tak jest.
<laughs> Dobra, teraz wiele osób zastanawia się nad tym, jakie mieszkanie kupić, jeżeli chodzi o kredyt dwa procent. Myślę, że o tym można by było najpierw porozmawiać. Lepiej kupić mieszkanie na rynku wtórnym czy na rynku pierwotnym? Mówimy, załóżmy, że mówimy o takim mieście jak Kraków.
No to właśnie, to jest zawsze ciężkie pytanie, dlatego że trzeba sobie zadać też pytanie, jaką nieruchomość kupujemy i dlaczego.
Skupmy się na tych nieruchomościach takich do, do siedmiuset tysięcy, żeby zmieścić się w tym kredycie bezpieczny, bezpieczny kredyt.
Sama... Mhm. Kwestia jest tylko tego, że mieszkania z rynku wtórnego mają czasami dużo wyższe koszty eksploatacyjne niż te nowoczesne mieszkania budowane na nowych osiedlach czy w nowych lokalizacjach.
Rozumiem, że mówisz na przykład o czynszu administracyjnym, tak?
Czynsz administracyjny, fundusz remontowy, opłaty różnego rodzaju, które są już w czynszu też, powodują, że czasami takie same mieszkania, jeżeli porównamy o metraże, w nowym budownictwie będzie kosztować czterysta złotych eksploatacja, a w starym będzie kosztować na przykład siedemset. Więc na takie rzeczy sobie należy zwrócić uwagę. Warto zastanowić się nad tym, co dla nas jest ważne, jak kupujemy sobie nowe mieszkanie. Jeżeli nowe mieszkanie chcemy, żeby było czuć tą nowość, chcemy po swojemu urządzić, albo chcemy już kupić ekstra wykończone, ale to nasze upragnione, No to rzeczywiście te nowe budownictwa dają nam taką możliwość i stan deweloperski sobie odbieramy od dewelopera. Natomiast rynek wtórny dzisiaj to jest rynek wtórny, który już trochę inaczej wygląda niż kiedyś. Kiedyś kupowało się okazyjne perełki z rynku wtórnego dużo taniej, jak ktoś był w ciężkiej sytuacji.
Mhm.
Jeżeli ktoś znał się na remoncie, to można było remontować. Natomiast dzisiaj całkiem nieźle są zrobione te mieszkania na rynku wtórnym. Przygotowywane są przez fliperów i można kupić w dobrej lokalizacji mieszkanie na rynku wtórnym, czyli nie prosto od dewelopera, który już ma kilka lat, ale ma infrastrukturę wokół bloku, czyli ma trawę, wiemy jak jest dojazd, gdzie są szkoły, przedszkola, żłobki, sklepy i wiemy, że nam się nic więcej nie wybuduje.
Mhm. Co ciekawe, jak na przykład kupujesz nowy samochód z salonu, nie? Wyjeżdżasz, to od razu tam tracisz dwadzieścia procent za to, że wyjechałeś i za to, co mówiłeś, że klient poczuł tą nowość, że to jest jego pierwszy samochód.
Mhm.
W mieszkaniach jest na odwrót, zauważyłem, <laughs> że, że mimo, że kupujesz nówkę z salonu.
W ostatnim czasie. Mało, jeszcze nie kupujesz. Na razie wziąłeś, podpisałeś umowę deweloperską, wpłaciłeś pierwszą albo drugą ratę. I jak to było w Krakowie na przykład, na jednym z inwestycji dewelopera, to mieszkanie w lutym było kupowane za osiem i pół tysiąca złotych za metr.
<laughs> Mhm.
Klient będzie w przyszłym roku dopiero właścicielem tego mieszkania, a dzisiaj cena tego metra jest jedenaście i pół tysiąca.
Tak, dokładnie.
Czyli jakieś sto osiemdziesiąt tysięcy na tym metrażu jest już do przodu. Oczywiście, czy to jest dużo, czy to jest mało, co się stało, że te ceny poszły do góry, to mówiliśmy w poprzednich filmach. Natomiast to jest to, co jeszcze może się podziać na rynku pierwotnym, jak kupujecie nieruchomość, czyli te ceny nieruchomości mogą iść bardziej dynamicznie do góry niż ceny na rynku wtórnym.
Natomiast jeżeli chodzi o rynek wtórny, to to, co poruszyłeś właśnie, myślę, jest dość też istotne, że na rynku wtórnym możemy trafić na mieszkania, gdzie ktoś sprzedaje swoją nieruchomość, którą, w której mieszkał i na przykład chce się przeprowadzić z jednego miasta do drugiego i pozbywa się swojej nieruchomości, żeby mieć kasę na zakup drugiej. Natomiast są też właśnie i dużo takich mieszkań jest przez fliperów powystawianych, gdzie oni kupują, wyremontują i spróbują e, odzyskać jak najwięcej ze swojej inwestycji, no bo to jest ich sposób na zarabianie i moim zdaniem też warto właśnie rozróżniać te transakcje. A to od razu widać gołym okiem. Jeżeli widzimy, że mie-, zdjęcia mieszkania są zrobione profesjonalnie, z dobrym światłem, to już wiadomo, że to jest najprawdopodobniej fliper.
Profesjonalnie.
Ale też co ciekawe, pamiętam jak przeprowadziłem się do Krakowa, y, tam parę lat temu, to jak wtedy szukałem czy mieszkania na wynajem, czy właśnie mieszkania do zakupu, to nie chcę rzucać procentami, bo można się łatwo przestrzelić, ale zdecydowana większość mieszkań była jak od osoby prywatnej, oferta prywatna.
Mhm.
A teraz coś stało?
Zatrzymało się.
Ale zakliknąłeś w sensie?
Tak.
Czy ja to potem zgram?
Musisz zgrać.
Co tak naprawdę jest lepsze, bo fajnie, jeżeli transakcją nam się zajmuje osoba, która się zna na tym, może nam pomóc dobrać mieszkanie, przeprowadzić całą trans-, transakcję, y, bezpiecznie. Natomiast
Zaraz będzie, że lobbujemy dla pośredników nieruchomości.
pośredników? M-, m-, może tak być. To, to taki trochę yy, wyróżnienie się na rynku, bo dużo się słyszy negatywnego o pośrednikach, a my jednak trafialiśmy chyba na takich.
Ale to chyba jest też wina pośredników, że sobie zasłużyli. To jest tak samo jak z doradcami finansowymi czy pośrednikami finansowymi. Jest tak zła metka do nich przyklejona, że tak naprawdę dzisiaj ciężko jest odbudować tę pozycję pośrednika finansowego albo pośrednika nieruchomości. Jeżeli jeszcze niedawno pośrednik nieruchomości to był ktoś, kto brał duże wynagrodzenie za przekazanie telefonu i tyle, no to nie ma się co dziwić, że ma słabą opinię.
Tak.
Natomiast jak popatrzymy sobie przez pryzmat działającego dzisiaj pośrednika nieruchomości, tego co dobrze pracuje, no to jednak zakup nieruchomości jest dość dużym wydarzeniem w życiu każdego z nas i myślę, że warto korzystać z profesjonalistów.
Wiesz jak... Mhm. Wiesz, w jaki sposób najłatwiej wkurzyć pośrednika?
No.
Powiedzieć mu, że bierze kasę za otwarcie drzwi i wypicie kawy. <laughs> Ale faktycznie, faktycznie zmienia się to teraz bardzo i to super. Przede wszystkim to się dzieje też z tego powodu, że nowe biura, które się otwierają, muszą narzucić standard, lepszy, lepszą usługę. No, sta-, standardowo wyróżni się albo zginie, nie? Więc to, to jest na pewno zdecydowanie na plus. Natomiast wracając do mieszkań na rynku wtórnym, yy, czy czegoś jeszcze nie poruszyliśmy?
W wtórnym?
Mówiłeś, na co uważać, a nie powiedziałeś o jednej ważnej rzeczy, że kupując nieruchomość na rynku wtórnym możemy sobie zapewnić to, że obok nas na przykład się nie wybuduje jeszcze piętnaście nowych budynków. Ewentualnie, jeżeli kupujemy mieszkanie też na rynku wtórnym, to kolejnym plusem jest to, że najprawdopodobniej, najprawdopodobniej nie będzie nam nikt stukał, wiercił, wymieniał czegoś.
Przez najbliższe dwa czy trzy lata się będzie budować kolejny blok, to prawda. I jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz na rynku wtórnym. Od trzydziestego pierwszego sierpnia nie będzie podatku P C C, czyli dwa procent z transakcji na rynku wtórnym.
Mhm.
Dzięki temu, że oczywiście to jest wasze pierwsze mieszkanie, dzięki temu możecie zaoszczędzić nawet kilkanaście tysięcy złotych.
Mhm. A na rynku pierwotnym?
Nie ma szans.
Też się nie płaci podatku P C C, tak?
Nie ma podatku P C C.
Super. Także tylko kupować nieruchomości w Polsce. <laughs> Dobra, a jeżeli chodzi o rynek pierwotny, to zalety to przede wszystkim, tak jak wspomniałeś, to, że to jest nasze pierwsze mieszkanie, możemy sobie urządzić je jak chcemy, prawda? Co jeszcze?
No, niższe koszty eksploatacji, nowe budownictwo to też mniejszy fundusz remontowy na przykład, lokalizacja, lepsza infrastruktura. Kiedyś się budowało bloki, to one nie miały aż tak dobrego rozłożenia, jeżeli chodzi o lokale na przykład w środku, czyli same rozmieszczenie pomieszczeń.
Mhm.
Infrastruktura sklepowa. Teraz bardzo często jest tak, że w dużych osiedlach powstają od razu takie markety, retail parki, które dają informacje na temat tego, gdzie można kupić podstawowe rzeczy, czyli sklepy spożywcze, z restauracje, kawiarnie powstają.
Mhm.
Tego czasami na tym rynku wtórnym w niektórych lokalizacjach po prostu nie ma.
Tak, a jeżeli jeszcze mamy trochę większy budżet, to na rynku pierwotnym możemy na przykład dogadać się z deweloperem, gdzie nam wykończy już mieszkanie w taki sposób, jak chcemy, prawda? Czyli możemy kupić mieszkanie w stanie deweloperskim lub podwyższonym deweloperskim, co nam też...
Będziesz musiał wyciąć.
wa- Proszę?
Czemu? Nie mogłeś tak cyk, cyk zrobić?
Brzęczy.
Deweloperskim albo podwyższonym deweloperskim, dzięki czemu wprowadzamy się już do gotowego mieszkania, czyli przychodzi to trochę do nas z zachodu, ale to też o tym wspominaliśmy wcześniej. A jeżeli chodzi o najem, myślisz, że jest to jakaś różnica? Czy łatwiej wynająć mieszkanie na rynku wtórnym albo pierwotnym?
Ja myślę, że przynajmniej to ważna jest lokalizacja, po drugie lokalizacja, po trzecie lokalizacja i też koszty te czynszowe, czyli około, około, około eksploatacyjne, może tak. Dlatego, że w tych starszych lokalizacjach, mówię tu nie wiem, no Nowa Huta czy stare budownictwo, kamienice, czasami te koszty eksploatacyjne są dużo większe i ludzie wolą wybrać większe mieszkanie na nowym osiedlu, gdzie te koszty są niższe, będą mieli trochę dalszy dojazd, ale wiedzą, że wydają za coś, co mniej ich kosztuje.
Mhm. Tak, ale to też w sumie zależy, bo na przykład patrząc na ten Kraków, o którym tak rozmawiamy cały czas, no to wiadomo, w centrum miejsca nie przybywa. Jak budują się często inwestycje, to budują się gdzieś na obrzeżach, prawda?
Mhm.
I na przykład, jeżeli celujemy w taką grupę jak studenci, no to oni zawsze wolą gdzieś być w centrum, bliżej tego rynku, bliżej uczelni. No i wtedy tak naprawdę są trochę zmuszeni do tego, żeby wynająć to mieszkanie na rynku wtórnym. Przepraszam, no nie jakby nie mieszkanie na rynku wtórnym, ale jakby mieszkanie w starym budownictwie, prawda?
Mhm.
I czasami, gdy właśnie... Myślę, że ważne tutaj jest jakby grupa docelowa klienta, do której chcemy wynająć to mieszkanie. Bo jeżeli to jest mieszkanie duże, na przykład w kamienicy, podzielone na pokoje, to jest takie typowe dla studenta, który chce wynająć sobie pokój, to jest okej. Natomiast jeżeli faktycznie ktoś chce na przykład dla pary, dla osoby, które pracują, może trochę bardziej patrzą też na budżet, żeby było to ekonomicznie, to czasami, tak jak wspomniałeś, mieszkanie wynajęte na obrzeżach, ale gdzie jest czynsz administracyjny mniejszy, może być dla nich lepszym rozwiązaniem.
Ciekawe zakupy są na rynku pierwotnym w tak zwanym obwarzanku Krakowa albo w obwarzanku dużych miast, dlatego że tam są ceny jeszcze całkiem atrakcyjne, bardzo dobra komunikacja, więc jeżeli zastanawiacie się nad zakupem nieruchomości, czy rynek pierwotny, czy wtórny, to warto też wziąć pod uwagę ten rynek pierwotny w niedalekiej odległości od dużego miasta.
Mhm.
Tam są ceny, nie, nie powiem, że przez pół, ale są jakieś siedemdziesiąt procent wartości tego, tej ceny z dużego miasta. A komunikacja jest na tyle dobra, że myślę, że to jest gra warta świeczki, żeby sobie kupić właśnie większe mieszkanie, tak jak chcecie, albo perspektywiczne, jeżeli chodzi o rozwój waszego, nie wiem, związku, rodziny, potencjał, jeżeli chodzi o, o to, żeby za dwa czy trzy lata znowu nie zmieniać mieszkania, bo może się okazać, że jak za trzy lata będziecie chcieli zmienić mieszkanie, te ceny będą tak duże, że zostaniecie w tym małym mieszkaniu tutaj, w którym sobie kupiliście dzisiaj.
Mhm. Jeszcze takie jedno pytanie na koniec do Ciebie, bo akurat masz takiego nosa do predykcji różnych.
O, wróżka zębuszka. <laughs>
<laughs> Powiedz, co myślisz, jeżeli chodzi o rynek nieruchomości na rynku, przepraszam, o nieruchomości na rynku wtórnym, bo tak jak wspomniałeś, ceny na rynku pierwotnym mocno wskoczyły, mocno urosły. Czy uważasz, że w ciągu najbliższego roku, dwóch lat, trzech lat ceny na rynku wtórnym również tak mocno pójdą w górę?
Jeżeli mówimy o rynku wtórnym, takim starym wtórnym, czyli takim, gdzie te bloki są budowane w latach, nie wiem, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych do dwutysięcznego załóżmy, to myślę, że tam ceny nie będą dynamicznie rosły, będzie to po prostu podwyższał się standard, jednak ta technologia budownictwa plus otoczenie, plus to, to, to cała infrastruktura nie będzie powodować, że te ceny będą dynamicznie rosły.
Mówisz o wielkiej płycie teraz, tak? Takim...
No i wielka płyta i cegła, ale mówię o tych takich osiedlach czy miejscach, gdzie nie zyskują one na lokalizacji za bardzo, nie zyskują też na tym, że jest nowa technologia, że jest infrastruktura w okolicy dobra, to one raczej nie będą szły do góry, natomiast będą też nieruchomości rosły, no bo siłą rzeczy jak nie będzie przybywać nowych mieszkań, no to wszystkie nieruchomości będą rosły, wszystkie nieruchomości będą rosły, natomiast te nie tak szybko.
Mhm.
Natomiast te, które są budowane dwa tysiące siedemnasty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, tak teraz, to uważam, że tu dynamika wzrostu będzie dużo większa, dlatego że to są lokalizacje, gdzie już ludzie mieszkają parę lat, im się dobrze mieszka. Zmieniają bardzo często lokalizacje na domy pod Krakowem albo na większe apartamenty, więc ten ruch na pewno będzie i ludzie mają mieszkania, które są przygotowane, czy są na osiedlach, inwestycjach, które są przygotowane do tak dużych ilości skupisk ludzi.
Mhm.
Czyli jak mówimy tutaj o dużych osiedlach, takich, które mają po kilkaset mieszkań, to tam już cała infrastruktura jest zaplanowana. W tych starych inwestycjach bardzo często jest tak, że tam ta infrastruktura nie jest niezaplanowana, wszędzie jest jeszcze trochę daleko, nie ma miejsc postojowych czy parkingowych i to będzie kłopot, więc tam będzie trochę trudniej. Moim zdaniem, więc wszystkie nieruchomości będą rosły, rynek wtórny, ten stary będzie rósł mniej dynamicznie, a ten ostatnie pięć osiem lat będzie szedł troszkę gorzej niż ten rynek pierwotny.
Mhm, okej. Ja lubię Cię wywoływać do tablicy, bo potem zawsze można odtworzyć film i sprawdzić, czy masz rację, natomiast na Twoje szczęście ostatnio zawsze masz rację.
Dzięki za dzisiejszy materiał. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli macie pytania i chcielibyście, żebyśmy o czymś jeszcze powiedzieli, to dajcie znać w komentarzach. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Będzie cały czas wiedza i dodatkowe informacje z tego, co się dzieje na rynku nieruchomości i biznesu.